Cześć, witam Was w poniedziałek. My wczoraj wróciliśmy już z naszego takiego dłuższego weekendu, który bardzo fajnie spędziliśmy, odpoczęliśmy. Baterie naładowane, tylko teraz trzeba znów wdrożyć się w codzienne obowiązki. Ja właśnie sobie tutaj siedzę, piję już oczywiście zimną kawę, norma, no ale mam bardzo dużo zaległości, jeżeli chodzi o jakieś współpracę, maile, fakturki, chociaż to już zrobiłam, ale teraz ogarniam właśnie jeszcze jedną sprawę. Także no dzisiaj taki dzień poświęcony na YouTube'a, Instagrama, bo muszę właśnie pewne rzeczy zrobić i nie wiem, co będę jeszcze dzisiaj robić. Miałam w planie też ogarnąć ketchup z cukinii w Thermomixie, bo mam właśnie jej sporo i pasowałoby w ten sposób ją wykorzystać. Także być może to właśnie też w międzyczasie zrobię, to Wam pokażę. Natomiast teraz chyba wezmę się też, jak już sobie skończę to, co tutaj zaczęłam, to wezmę się za montowanie vloga właśnie z naszego wypadu. Może nie nagrywałam jakoś bardzo dużo, jakieś takie różne urywki, ale myślę, że może być z tego coś naprawdę takiego fajnego. Także zobaczę, jak zmontuję. No i co, życzę Wam miłego dzionka. Ja właśnie dopijam tą kawkę i biorę się za życie. Jest i Dyziu. Dzień dobry. Jak zwykle do masowania już ułożony. Dyziu, myjesz podłogi panci? Powiem Wam, że tu jest istny rozgardiaż, bo niby 3 dni tylko mnie nie było, ale tak, tu jedna paczka do wysłania, tu paczka kolejna przyszła. Tam już się ogarniają rzeczy inne. Tutaj jakieś fakturki, nie będę tego wszystkiego pokazywać, więc naprawdę jest niezły chaos, ale otworzę to, bo muszę sprawdzić jedną rzecz. Jak widzę, to jest ze sklepu Leroy Merlin, o ile dobrze to wypowiadam. I są to uchwyty do mebli, to znaczy już wszystkie są zamontowane w kuchni, nowe uchwyty, natomiast brakło mi 3, jak dobrze pamiętam. Więc już Wam pokażę co nieco. Mam nadzieję, że przyszły w dobrym kolorze, bo ostatnio w ogóle miałam taką sytuację, że zamówiłam do wszystkich mebli, natomiast połowa przyszła ładna, taka jasna, a połowa taka ciemna, aż pomarańczowa. No i tam mi niby w sklepie tłumaczyli, że to jest drewno, więc różnie z tymi odcieniami. No ale wiadomo, że nie będę mieć w jednej szafce jasnego uchwytu, a w drugiej pomarańczowego, bo jakby to wyglądało. Więc tam już później udało się trafić do innego sklepu i z Tarnowa mi wysłali odpowiednie już te uchwyty. Natomiast tutaj musiałam, nie wiem skąd ja to chyba wzięłam, chyba też z Tarnowa, no ale mniejsza. Jeszcze dokupić 3, także już zobaczmy wspólnie, czy się zgadzają, czy są ładne. Ja aż się boję tego otwierać. Nawet nie wiecie, w jakim napięciu byłam otwierając tą paczkę. <laughs> Naprawdę się mega stresowałam, bo No, gdyby nie pasowały kolorystycznie, to byłaby totalna lipa. Tutaj widzę, że jest taki kolorek przejściowy z jasnego na ciemne, ale nie ma tragedii. Ten też ma gdzieś tam nuty takie ciemniejsze, ale okej. Tutaj jest jasny, więc fajnie, bo akurat chyba ten najciemniejszy, chyba on tak najbardziej wypada. To poleci sobie po prostu na najniższą tą szufladę, a te dwa jaśniejsze pójdą na tą szafkę u góry. Super, bardzo się cieszę, że trafione, bo niby trzy, ale jakbym miała to zwracać i opłacać znów przesyłkę, to to się w ogóle mija z celem, także cieszę się, że się udało. Hejka, witam Was we wtorek. Rano się nie odzywałam, ponieważ szybko zaczynałam pracę. Teraz mam tak naprawdę takie 3 godziny przerwy, więc postanowiłam, że przyjadę na lumpa z moją przyjaciółką. Zobaczę, co ciekawego jest, ponieważ dawno nie byłam w tym Vive Profit na ulicy Tarnowskiej w Nowym Sączu. Zawsze tutaj jeździłyśmy i kupowałyśmy na torby ubrania, ale tym razem sprzedaży na torby nie ma. Nie wiem, czy już na zawsze, czy tylko na okres wakacyjny. Natomiast no nie wiem, jak cenowo to wychodzi, czy cokolwiek będzie się opłacało kupić. No ale właśnie, zaraz się to okaże. O, dokładnie mówię o tym lumpie, także idziemy i zobaczymy. Ok, ja wróciłam już z tego lumpa, mam jeszcze w sumie godzinę czasu, także pokażę Wam tutaj, co kupiłam, bo nie opłaca się robić jakiegoś całego haulu zakupowego. Z tego względu, że są to tylko 3 rzeczy. Trafiłyśmy sobie na dzień, gdzie było chyba tylko minus 15%. Ogólnie najlepiej iść w czwartki, bo jest minus 50%, także <laughs> następnym razem tak się wybierzemy. Nie wiem, czy No w tym tygodniu to już pewnie nie, ale może w następnym albo jeszcze w kolejnym, w zależności jak tam, na pewno nie w kolejnym, bo wiem, że zaczynam już wcześnie rano. Także pewnie za 2 tygodnie wyciągnę moją przyjaciółkę i przejedziemy się, zobaczymy, jakby to wtedy wychodziło. Natomiast dzisiaj się mega nie opłacało, także trochę rzeczy odłożyłam, moja przyjaciółka również, no bo mijało się to z celem, ale zostawiłam 3, które najbardziej mi się podobały i już Wam tutaj pokażę. A więc już wyciągam. Dobra, to może ta pierwsza rzecz. Jest to coś mega, mega słodkiego. Jest to taki sweterek, trochę ubrudzony od podkładu, ale to puści. Z H&M-u. I ma taki piękny tutaj kołnierzyk. Super kolor, taki różyk, bardzo delikatny. Tutaj na dole wystaje koszula, ale można to zostawiać jako, wiecie, wystające albo schować na przykład ten przód do spodni. Sprawdzałam i tak, i tak, wygląda przepięknie, więc nie mogłam nie wziąć takiej przepięknej bluzeczki, no sweterek taki, no, tak jak mówiłam. Ale czyż nie jest to przepiękne? Po prostu cudo. Kolejny jest dosyć duży, taki oversize. Tutaj w sumie to jest rozmiar LXL. No i jest ogromny, ale powiem Wam szczerze, że fajne, jasne dżinsy, te niebieskie i do tego taki biały sweter, wielki, puszysty <laughs> na jesień. Wygląda to, no, rewelacyjnie. Znaczy w sensie nie mierzyłam do spodni długich oczywiście, bo jestem w krótkich, natomiast ja sobie to wyobrażam i będzie to wyglądać naprawdę rewelacyjnie, tak samo jak i do czarnych spodni. Tyle, że do obcisłych rurek, ponieważ tak jak mówiłam, ten sweter jest taki oversize, naprawdę duży, na mnie przynajmniej. Więc musi być tutaj obcisły dół. I mam jeszcze jedną rzecz, to jest taka bluzeczka. O, czekajcie, bo jest na lewej stronie. Taka hiszpanka. Można ją nosić normalnie jako krótki rękawek albo właśnie jako hiszpankę. I też spodobało mi się to, że tutaj ma te guziczki. No pięknie wygląda, naprawdę. Do tych krótkich spodenek, które mam teraz, czyli takie niebieskie, super się prezentuje. Także widzę to, widzę. No i taki mini haul lumpeksowy. Hejka, we czwartek. Ja właśnie mam taką godzinną przerwę w pracy. Wróciłam sobie coś zjeść, bo teraz się pilnuję i chciałabym w miarę regularnie, żeby te posiłki były, więc jest godzina tak 12:15, także odpowiednia pora, aby coś tam sobie, no właśnie, spożyć. I nawet rano robiłam na śniadanie serek chudy z jogurtem i tam dołożyłam, zresztą pokażę Wam, bo zrobiłam właśnie całe opakowanie tego twarogu chudego na pół, trochę zjadłam rano, trochę zjem teraz, No i mam już gotowe, także tylko wyciągnąć z lodówki i właśnie zjeść. No a później oczywiście wracam do pracy. No nie mam kiedy się odzywać, bo są mega intensywne dni, a po pracy jestem tak padnięta. To znaczy może nie jestem jakoś bardzo padnięta, bo wczoraj nawet zrobiliśmy z Kubą jeszcze trening o 18:00, także dałam radę, ale jak już było po tym treningu, to padłam, dosłownie padłam. Więc dlatego też się nie odzywam w ogóle, a z racji, że mam teraz tą godzinną przerwę, no to po prostu chwyciłam za kamerę i coś tam do Was zawsze się odezwę, pogadam. No i tak, idę jeść i może jeszcze jakąś kawkę na szybko wypiję. Ogólnie to powiem Wam, że cały czas mi spadają ostatnio te podkładki. No i teraz widzę, że tutaj odpadła mi w ogóle cała podkładka z farbą. Także super. Muszę kupić nowe, bo widocznie wtedy tak na kilka razy je przekładałam, przyklejałam i wiecie, zmieniałam. Także chyba trzeba kupić nowe TT. Jak to się nazywa? Haczyki. I przykleję jeszcze raz. Jutro to zrobię, bo mam dzień wolny. Z tego względu, że w sobotę mamy grilla, urodziny Kuby, a ja w sobotę pracuję od godziny 7 do 15, także ja skończę pracę i przyjdą pewnie niedługo, chwilę po tym goście. No i potrzebuję mieć ten piątek w miarę wolny, żeby przygotować różne rzeczy. Chciałabym upiec ciasto. No mam parę tam takich pomysłów, więc no w sobotę to już nie będzie opcji, wtedy ogarniać będzie Kuba, a ja jutro chciałabym całą resztę. Też trzeba wysprzątać, a jednak jak zrobię to sama, to wtedy wiem, że jest tak, jakbym <laughs> tego chciała. Ogólnie zawsze się dzielimy z Kubą, natomiast z racji teraz, że będą goście, to chciałabym wysprzątać wszystko, no, wedle swojego uznania. No i tutaj właśnie mam jedzonko przygotowane, także przynajmniej zaoszczędzę sobie teraz czasu. I tak jak Wam mówiłam, mam twaróg chudy z jogurtem, ja nie dodaję w ogóle cukru. Mam orzechy włoskie, tutaj akurat miałam jabłko, więc taki owoc sobie skroiłam. Posypałam cynamonem, no i zamiast cukru właśnie dodałam troszkę dżemu truskawkowego. Robiłam z mamą właśnie w Thermomixie jakiś czas temu. I tak to się właśnie prezentuje. Także robię kawkę i jem. No i witam Was w piątek, piąteczek, piątunio. Mamy godzinę 10:30. Ja dzisiaj, tak jak Wam chyba mówiłam wczoraj, mam dzień wolny. Z racji, że jutro pracuję, ale to też Wam mówiłam. Ojej. Pranie dywaników się skończyło, więc muszę zanieść do suszarki, ale to zaraz.
Z samego rana wstałam, ogarnęłam się i od 7:30 sprzątam i się dosprzątać nie mogę. Dawno mi aż tyle to nie zeszło, ponieważ równe 3 godziny. I jeszcze została łazienka nieogarnięta, ale nie mam już na to siły, bo muszę jechać na zakupy, upiec placek na jutro, porobić jakieś różne inne rzeczy związane właśnie z jutrzejszym dniem, na które nie będę miała czasu z racji tego, że właśnie pracuję. Więc masakra, <laughs> powiem Wam. Dobrze, że udało mi się ten dzień tak zorganizować, żeby mieć wolny, ale kosztem tego, że wtorek, środa, czwartek od godziny 7 do 18 pracowałam. Niemniej jednak nie narzekam, ale no łazienkę Kuba już ogarnie jutro, a ja zmykam na zakupki i biorę Was ze sobą. Dobra, jest godzina 14, ja załatwiłam już wszystko, tak mi się wydaje, że wszystko, to co miałam zaplanowane. I teraz idę właśnie do mamy, będziemy robić tą bezę. Miejmy nadzieję, że nam wyjdzie, bo jak nie, to będzie masakra. Jutro będzie mama chyba ratować sytuację, bo ja pracuję właśnie, tak jak Wam mówiłam, od 7 do 15, więc kompletnie nie będę miała kiedy. Wszystko muszę zrobić dzisiaj, czyli właśnie te przekąski, koreczki, Kuba się tam zajmie innymi rzeczami na grilla, czy sałatką jakąś, a ja właśnie te przekąski chciałabym dzisiaj zrobić. No jak już zrobimy tą bezę i ona się będzie suszyć w piekarniku, to właśnie tutaj będę piec ten placek ze śliwkami. Ogólnie strasznie mi zeszło, bo myślałam, że wyrobię się wcześniej, ale niestety no trochę się przeliczyłam, <laughs> więc tak, biorę się dalej do roboty i czuję, że dzisiaj wieczorem to padnę, bo jestem na pełnych obrotach od godziny 6:30. Jak się ogarnęłam, zaczęłam sprzątać po prostu no wszystko, a cały czas mam wrażenie, że czegoś jeszcze nie zrobiłam, więc no wyjdzie fajnie.
Ok, jestem już u siebie. Jak widzieliście, zrobiona już jest beza. Poszła się suszyć do piekarnika. Ja teraz przyszłam robić ciasto ze śliwkami. I tak, <laughs> położyłam sobie tutaj kamerę na Thermomixie, bo nie mam gdzie, ale chyba ją muszę ściągnąć, ponieważ no nie będę cały czas tak stała i się garbiła, wiadomo. Co chciałam powiedzieć? Aha, muszę umyć śliwki, no pozbawić ich oczywiście pestek, zostawić do odsączenia. Takiego kadru jeszcze nie było, ale tutaj się sporo w kuchni zmieniło, bo malowaliśmy, także już niedługo zobaczycie film na kanale. Może już przed tym vlogiem się pojawi, albo zaraz po, no może bardziej po. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Tutaj mam śliweczki, tak około 600 gram kupiłam. I co? Robimy.